Cześć! Witajcie ponownie w kolejnym filmiku na kanale Papierkowo Quilling. Pamiętacie mój filmik związany z kartkami wielkanocnymi? To dzisiaj też chciałabym Wam zaprezentować, jakie w ostatnim czasie wykonałam kartki. Były to kartki wielkanocne, w większości powtórki tych, co wcześniej wykonałam, ale stworzyłam jeszcze dwie nowe jakby projekty, dwa nowe projekty wielkanocne, jak które tutaj widzicie. Również miałam przyjemność stworzyć zaproszenia komunijne z kwiatkami quillingowymi, ale o tych zaproszeniach za chwilę. Na samym początku chciałabym Wam pokazać właśnie dwie kartki wielkanocne. Te kartki są do siebie jakby podobne. Użyłam po prostu innych kolorów przy wykonywaniu kwiatów i innego ułożenia spróbowałam na każdych, każdej z kartce. Są to narcyzy, czyli takie kwiatki, które możemy na wiosnę często spotkać, czy to w ogródku, czy też w naszych domach. Jest to bardzo prosta kartka, niemniej jednak czasochłonna. Jak widzicie, kwiatki wykonałam za pomocą igły do quillingu, listki natomiast za pomocą grzebienia. Pierwsza kartka z białymi narcyzami prezentuje się w ten sposób. Jak widzicie, otwiera się tak i tutaj jest miejsce na życzenia. Tak zazwyczaj robię kartki. Druga karteczka to już są żółte narcyzy i jak widzicie, również otwiera się do góry i jest miejsce na życzenia. Z tyłu zazwyczaj daję swój stempelek. Obie karteczki prezentują się z bliska tak. Dobra. Tak już Wam pokazałam kartki wielkanocne, to jeszcze chciałabym Wam zaprezentować zaproszenia. To są zaproszenia komunijne dla dziewczynki. Tych zaproszeń <laughs> wykonałam osiem sztuk, bo takie było zamówienie. Każde zaproszenie starałam się, żeby było takie same, ale wiadomo, że przy E, może nie będę wszystkich rozkładać. Przy tworzeniu ręcznie robionych kartek kwiatki nie zawsze są przyklejane idealnie co do milimetra w tym samym miejscu. Tutaj użyłam wykrojników. To są wykrojniki z Craft and You Design. Natomiast ten wykrojnik to już bardzo dawno temu kupiłam, ale w tym momencie zapomniałam nazwy producenta. To są bardzo drogie wykrojniki. Jeśli sobie przypomnę, to nie, sprawdzę i Wam dam, dam Wam informację pod filmikiem. Również te listki to są wykrojniki z Craft and You, natomiast ta gałązka to, to moje, mój pier-, jeden z pierwszych wykrojników, które chyba zakupiłam w ogóle na AliExpress, jak zaczęłam swoją przygodę z, z karteczkami, bo najpierw to był quilling, a dopiero później tworzenie kartek. Jak widzicie, ta karteczka ma proste kwiatki quillingowe. Ciężko by było zrobić w krótkim czasie bardziej takie trudniejsze kwiaty, chociażby na grzebieniu, bo jest to bardzo czasochłonne, a mnie czas akurat w tym przypadku gonił. Natomiast zamówienie miało być właśnie z dużą ilością quillingu, więc postanowiłam właśnie wykonać proste kwiatki, proste listki, ale żeby tych elementów było dość dużo na samej kartce. Natomiast żeby dodać troszeczkę delikatności, to wykroiłam listki wykrojnikiem. Mam nadzieję, że zaproszenia, jak trafią do odbiorcy, to spodobają się. To jest taka moja propozycja w tym roku kartek komunijnych, właściwie zaproszeń. Nie dość często ich je robię, ale sprawia mi to przyjemność, jeżeli ktoś decyduje się na takie kartki. Także jak widzicie, troszkę ich powstało. E, tutaj jeszcze, jeśli chodzi o tło tej kartki, to ona jest e, wykonana mm, poprzez embossing w maszynce do mm, wykrojników. Środek kartki miał zostać pusty. Zazwyczaj robię tutaj taki szablon do wydruku, który się uzupełnia. Nigdy nie, nie wpisuję, nie wypisuję komputerowo danych, ponieważ uważam, że jednak mm, trzeba troszkę samodzielnie wykonać tę pracę i miło jest, jak coś jest uzupełnione ręcznie.
Tutaj natomiast miałam od razu powiedziane, że kartki będą ręcznie wypisywane, właściwie zaproszenia. No i z tyłu, jak zawsze, mój znaczek. Czasem, jak mam więcej czasu, to ten stempelek odbijam na wykrojonym kółeczku i dopiero przyklejam, ale tutaj czas mnie gonił. Mam nadzieję, że i tak e, wygląda to estetycznie. To karteczki prezentują się tak. Mam nadzieję, że ten krótki filmik Wam się podobał. Może kogoś zainspirowałam do wykonania zaproszeń komunijnych z elementów quillingowych. Z pewnością będą to czasochłonne, mocno czasochłonne kartki, ale efekt ich wizualny myślę, że jest bardzo fajny i może się wielu osobom spodobać. Dziękuję Wam dzisiaj za ten filmik i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się. Pa!